Witam, z tej strony Wfikusek trzydzieści jeden, ze mną dzisiaj snami.
Siema, siema, zapraszam na moją perspektywę.
Dokładnie link w opisie. Dzisiaj gramy sobie P U B G, ale gówno dostałem ze skrzynki. Wow.
Za- kliknij gotowy i przestań tak gadać.
Dobra, spokojnie, jeszcze jedną skrzynię.
Startuj mecz. A, ty jeszcze się robisz opening, którego nie mam nie widać, super.
Yy, tak.
To powiem nice, nie?
Ale już skończyłem. Wyszło, nie powiem co.
To daj już ready w końcu, nie? Bo
Bo tak.
<laughs> zaczął się odcinek u mnie, a ja siedzę w lobby, nie?
trzydzieści sekund na lobby. Czyli ten mi nie w ogóle nie doda meczu.
Nie no, to dać, weź nie przesadzaj. Przecież testowaliśmy.
Nie, ty jesteś na meczu? Nie ucieknie sobie do ciebie.
Bo mam lepszą jakość i więcej skinów niż ty? No, też tak myślę.
No jak to? No kurde. A dobra, ej.
Się, ten...
<laughs> Nie mogę na początku...
Musiałem się na chwilę zmutować, nie?
Czemu?
No bo coś musiałem ten, ten. Ale dobra, już jestem.
Ej, nie mogę w ogóle strzelać na początku, nie? To jest grane.
Ta?
No. W sensie...
I kurczę, mogłem sobie zobaczyć misje, jakie są teraz w P U B G, to bym sobie zrobił i miałbym skiny dodatkowe. Mi się wymiotałem. Złote chickeny? Chicken medale, o.
Chicken medal.
Złote chicken. I dawaj wina to.
Ja nie wiem... Co się dzieje?
Co się stało?
Nie wiem, jakby...
Doszłeś na mecz? O, jesteś.
No tak, jestem, ale... Mój kursor sobie wychodzi poza ekran, nie? Nie podoba mi się to.
I dobra, lećmy gdzieś, gdzie nie zginiemy na początku odcinka może.
Tak.
Co? Dobra mapa, ale co sama leci. Nie wiem gdzie.
A ty już gdzieś włączyłeś?
Nie. No w sumie to pierwsze było lepsze, Fikusek.
Nie wiem, ja tak sobie dałem. Trochę.
No trochę nie trafiłeś.
<laughs> No tak wyszło. <laughs>
<laughs> Tak o pięćset metrów nie, <laughs> nie misłeś.
Dobra, mam nadzieję, że mi nie będzie ten.
Dobra. Dobra, lecimy go.
Tą myszkę za mapę.
Co nie będzie?
Normalnie mi za ekran wywala myszkę, nie?
Ty, teraz jak sobie patrzę w niebo, to mam sto trzydzieści cztery F P S.
Nie trzymam się.
O, nieważne, właśnie mi spadło do dziesięciu, ale znowu mam sto czterdzieści.
Dobra, mam nadzieję, że nikt z mojej widowni nie będzie patrzył na mój licznik F P S.
I mam nadzieję, że to nie będzie klatkało ten filmik, nie? Bo teraz sobie testuję z tym Full H D, bo wcześniej nagrałem siedemset dwadzieścia p i ten.
Właśnie. Ja w nowym programie.
I w ogóle nagrywam ten odcinek, nagrywamy w sumie, przed, zanim wrzucę poprzedni odcinek, bo mam nagrany jeszcze z, z Lola, z Arama dzisiaj widzowie, ale go jeszcze nie wrzuciłem, bo wrzucę go dopiero jutro i on będzie w sumie przed tym odcinkiem, <laughs> więc w sumie to jest drugi odcinek, jaki zobaczycie jutro.
<laughs>
W sensie dla mnie jutro, dla was to będzie dziś, no chyba że obejrzycie później, albo w ogóle nie obejrzycie.
<laughs>
Czekaj, bo ty ten P U B G ten o szesnastej, jo?
No. Co, co włącza?
O szesnastej będziesz robił.
Ja się jeszcze zobaczę. Może będzie tak, że ten z Lola wrzucę dużo szybciej i ten wtedy P U B G, nie? O dziesiątej.
Dobra, mam kałacha na pierwszej idzie.
Bo w sumie fajnie było osiemdziesiąt o tej samej porze.
Jest, jakiegoś chcę nowego kompa, nie?
Ta?
Nie ma.
No trzeba inwestować w bycie youtubera, a nie kurczę grasz na jakimś Intel Platinum.
<laughs> No ale ja, ale kurde, jakby ktoś oglądał to, co tu się odpierdziela, nie?
<laughs>
Jest.
Ale tak źle jest, że nie wstawisz nawet?
Myślałem, że jeszcze ten... Nie wiem właśnie. Weź, weź mi nic nie mówmy.
Ej, bo mam tę lunetę ósemkę, na którą nie ma miejsca tutaj, nie? Taki przyps. Weź sobie tu przyjdź i podnieś na górze.
Drugi kałach tu jest jakiś.
Nie chcę kałacha. W sumie to ja wolę ten pistol. Zdecydowanie. Ale to w sumie... Ja, a w sumie zjebałem teraz. Mega. Dobra, nie podniosłem tego w ogóle.
Dobra, mam patelnię.
Chociaż to ammo się może przydać do jakiejś snajpy.
Ja, ja w ogóle kawa nie mam.
Ta? Ja też nie. A bym chciał, by można było podnieść to. O, zmieściłem. Nie, nie zmieściłem.
Kurde.
Kurczę.
Następny odcinek z czego będzie? Z C S a?
Ej, ja potrzebuję plecak. Albo Kevlar. Żebym tu podnieść ósemkę.
Ja nie mam nic.
O, a kałach. Gdzie no?
Plecak był tam też w tym samym budynku tam.
Tu jest plecak. Jedynka. Są tu były dwa.
No ja mam dwójkę, więc to, ale dalej nie mam kewa.
A myślę, że nie masz, bo to żeś mówił, że też nie masz coś tam.
No ale mam ani zero hełmu, zero kewa.
Ty tutaj byłeś w tym budynku?
No.
To tu ominąłeś szóstkę, wiesz o tym.
Kurde.
<laughs> Znaczy się nie dziwię, bo ty w P U B G mało grasz, nie? W porównaniu do mnie to jest takie Global Silvera.
No właśnie. Ale jest.
E, który to był budynek, nie? A, tutaj.
Czekaj, ty, czy to auto w ogóle jeździ?
Jak tam, e, ja mam sześćdziesiąt ammo łącznie.
Nie ma sto pięćdziesiąt.
Celo ósemkę, hełm dwójeczka. Także nie mam ammo, tak żebyś mógł mnie... Mógłbyś ten. Dobra, dam sobie szóstkę na M K, bo chyba jednak wolę z M K napierdzielać daleko. Chociaż mam mniej ammo, ale...
Nie wiem, lub na tę trójkę jak coś wyrzucam.
Ale oby, oby. Ej, masz celo jakieś?
No, trójkę właśnie rzuciłem.
Mogę ci dać jedno. Nie? Bo mam, nie wiem, holo i trójkę. Jedno z tych mogę ci dać.
Ja mam trójkę, czwórkę. I jedną trójkę wywaliłem, bo po co mi mam?
Aha, dobra, ja zapomniałem w ogóle tak na nagraniu w P U B G, że sobie teraz sprawdzam ustawienia klawiszowe, jakie mam. Znaczy ja nie binduję nic w grach z reguły.
Ja, ja tylko wiem, jak się słowo mi zmienia.
Po prostu jestem leniwy i wolę się przyzwyczaić. Nie wiem, jak ty robisz, że bindujesz? Czy nie wiem, wchodzisz do gry i sobie wszystko bindujesz?
Nie. Chyba że, nie wiem.
Ja też nie właśnie.
By były jakieś ważne rzeczy, na przykład na I O, czy jakieś inne coś. To.
No, to ten.
A klawę nie mam jakiejś malutkiej, bo coś nie ma.
Nie wiem, ja nawet w Fortnite nic nie bindowałem, chociaż jak coś to nie będę nagrywał Fortnite'a, widzowie.
Dobra, mam ten.
Za dużo miejsca zajmuje na dysku.
I za dużo aktualizacji jak tam internet. Ciekawe, ile mi się będzie renderował ten odcinek z Lola, nie? Czy wyrobię się jutro. Ej, to jak robimy? To ja wstawiam odcinek o dziesiątej i potem razem wstawiamy półka, nie wiem, o...
Tu jest kamizelka jedynka jakaś.
Nie wiem, której tam.
szesnastej?
Później, nie wiem, dwunasta na przykład.
No albo dwunastej. Nie wiem właśnie.
No. No bo ja to wolę tak wcześniej, nie?
<clears throat>
Bo wiesz... Czemu nie? <laughs> To jest lekki chwyt, weź se.
Wiesz, ja dalej miałem sobie w głowie, że na przykład ja dam o dziesiątej i teraz byśmy na odcinku powiedzieli, jak coś perspektywa Snamiego za dwie godzinki czy coś.
O kurde, mam S K S-a, gościu.
Ale w sumie można razem dać.
Ale po co to mówisz, jeżeli już zaczęliśmy odcinek i tego już nie powiesz? Znaczy powiedziałeś, ale tak teoretycznie powiedziałeś.
Nie <laughs> wiem.
<laughs> Właśnie.
Mówię to bardziej do ciebie.
E, na górze miałeś lekki chwyt tutaj.
Kurde.
To jest fajne do emek. Znaczy do karabinów, które mają chwy-, montowanie chwytu.
No, kałacha wezmę. Na piętrze, ta?
No. Ej, fajnie, bo mam S K S-a i M K, to w sumie M K S... Zrobię tak, pyk M K full auto. I celownik. A tu jest ósemkę mam. O kurczę, ja mam szóstkę i ósemkę celownik. Na karabinie szóstkę, na tym ósemkę.
Są dwa kałachy. Gdzie jest ten chwyt?
Co mówisz? Auto jedzie.
Ja coś jedzie. No.
No, tam w kierunku S, nie, z W, sorry. O, mam pierwszy kolor w ogóle, nie?
Ja nie wiem, gdzie jest ten chwyt, wolę już to.
Go przejechał. Znaczy, <laughs> go przejechał. <laughs> Ja zrozumiałem, gdzie jest ten typ, a ty powiedziałeś, gdzie jest ten chwyt, później do mnie dotarł.
<laughs> No ale dalej nie wiem, gdzie on jest.
I dlatego powiedziałem, że, że przejechał. I takie, a ty pewnie sobie tak sam gada, chwyt prze... Nice! Nice! Gościu! Very nice.
Ja nie wiem, co on tu odwala.
Weź się lecz teraz. Ale kurde, kamizelką chcą zjechać.
No w sumie też. Jak się leczy?
Nice, że zabiłeś. Ej, plecy, pomóż!
Dobra.
Jeszcze jeden był za, za oknem. Weź... Olej.
Nie!
A.
No z prawej! Ja w lewo wcelowany.
No. To jeszcze jeden, nie? Nie przerywaj nagrywania. Dawaj.
Dobra.
Nie ma sensu.
Czekaj, bo ile? ośmiu minutówka.
Hmm, zrobimy dłuższy najwyżej. Do godziny się zmieścimy. Na pewno. Nie, ale bez kitu. Do, do godziny może być materiał, nie?
Ktoś ma pół giga u mnie.
Jak, ma, jak to sprawdzasz niby, gościu?
Na drugim monitorze sobie patrzy i tu mi wszystko pisze, ile to ma giga, na jakiej dyski w ogóle.
Dobra, weź bieg do, do tego lobby, a nie.
No włącz mi się.
No już jesteś, tylko dawaj ready go.
Nie mam napisu ready.
Bez kitu?
No. O, teraz jest.
Jeśli to było chyba przeze mnie, bo ja muszę dać gotowe, żebyś tu mógł dać ready. O, dałeś ready, wow. Dobra. Ten tutaj ląduję gdzieś bliżej, żeby ten... Ale kurczę, że ja tak zjebałem, że stanąłem na środku lutowałem, a ty nie umiałeś się uleczyć.
<laughs> No, bo ja klikałem najpierw lewym chyba pięć razy, potem dopiero prawe.
Nie no, le lewym się tylko przerzuca, a prawym se... A no chyba, że to klikniesz dwa razy lewym, to możesz wtedy przerzucić z E Q od razu na broń, jak masz dodatek w sensie, nie? To chyba tak działa.
Chyba tak. Nie wiem, ja przerzucam.
A, nie pamiętam, musimy mieć dodatek i broń. A jakie fajne silniki.